To Dealer Liter. Taki tytuł. Pocahontas i Vito Bambino. Polecamy Państwu w ramach głosowania na listę oczywiście. Dzień dobry.
No wymyśliłem dobry sposób na przyspieszenie programu, tylko wymagałby zmiany techniki. Wystarczy muzykę zacząć grać z winyli i ustawić na czterdzieści pięć zamiast na trzydzieści trzy i od razu będzie szybciej. I nawet Marcel nie będzie musiał tak bardzo szybko mówić, jak ten pan od reklam różnych rzeczy w telewizji i w radiu.
Będę się starał tak szybko mówić, ale nie zawsze potrafię. Ale mamy taką płytę, która potrafi grać troszkę szybciej. Panie redaktorze, bardzo bym poprosił, gdyby tu na czterdzieści pięć poszło?
Tak, tak, tak.
Co najmniej.
U, uryw, urywki, urywki z kalendarza.
Tu z kolei troszkę wolniejsze były obroty. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, bardzo mi miło. Dzień dobry Państwu.
Filip Jaślar, czołowe skrzypce grupy MoCarta. Dzień dobry, bardzo zapraszam.
A nie, ja spróbuję. A mimo to będę wolno, ale na czterdzieści sześć. No, metryki nie oszukam.
Dobrze.
Dzień dobry Państwu, dwudziestego drugiego maja. Imieniny dziś obchodzą Krzesisława, Fulko i Ryta. Wszystkiego najlepszego. Jeśli ktoś z Państwa pisze akurat powieść dla dzieci, to życzliwie podpowiem, że imiona dzisiejszych solenizantów świetnie nadają się dla pary głównych bohaterów. Fulko i Ryta na łące i dwa zające. Prawda, jaki ładny tytuł? Grosza nie wezmę. Natomiast jeśli powstanie serial animowany o ich przygodach, bardzo chętnie napiszę melodię do czołówki. Fulko i Ryta i będziemy kwita. No to ja już sobie załatwiłem pracę, a teraz przejdę do omawiania osobliwości dwudziestego drugiego maja. Otóż dziś przypada Dzień Praw Zwierząt. No to na spacerek z pieskiem, na pierwsze żądanie i podwójna porcja smakołyków. Koty niech dziś spokojnie śpią na telewizorach, zwłaszcza że spanie na współczesnych wąskich odbiornikach nie jest łatwe. Wiem, próbowałem, spadłem. Chomiki niech dziś leżą do góry brzuchem, niezachęcane przez nas do bezproduktywnego biegania w kołowrotkach. Wypada też poświęcić chwilę i pozwolić się wygadać rybkom z akwarium. Niech opowiedzą o swoich problemach, nawet gupiki. Ale pieski, kotki i rybki to nie wszystkie zwierzęta, które mają dzień swoich praw. No niestety, pozwólmy mrówkom spacerować po kuchennym blacie. Nie latajmy ze ścierą za muchami. Pozwólmy się pokąsać komarom. Chociaż dziś. Respektujmy prawa zwierząt.
Dziś przypada dwieście szósta rocznica premiery opery Gioacchina Rossiniego, Włoszka w Algierze. Oto fragment arii Taddeo z drugiego aktu. Włoszka w Algierze, ja Włoszce nie wierzę. Po cichu wam powiem, jest w Augustowie. Tylko ty śpiewałeś jak anioł, tylko ty układałeś tak piękne melodie. Tylko ty grałeś na skrzypcach, trąbce i fortepianie jak, jak tylko ty. Tylko ty dzwoniłeś czasami, żeby po prostu opowiedzieć dowcip. Tylko ty pokonywałeś swoim autem sto tysięcy kilometrów rocznie, aby dać nam uśmiech i wzruszenie. Dziś mija druga rocznica śmierci Zbigniewa Wodeckiego. Wujku, odpoczywaj. Wujku, jeszcze kiedyś razem pogramy.
Filip Jaślar, <clears throat> bardzo dziękuję panu.
Bardzo dziękuję.
Panie redaktorze, oczywiście pamiętamy i oczywiście dziś w audycji porannej nie może zabraknąć piosenek Zbigniewa Wodeckiego. One będą. Będą do dziewiątej na pewno. Pierwsza już teraz.